Jak widzicie, stylistycznie już to coraz lepiej wygląda, <clears throat> ponieważ blacharka zbliża się ku końcowi. Górna ścianka już jest pospawana na stałe. Wszystko ładnie tutaj leci. Teraz robię sobie tą ścianeczkę. Ona jest trochę gorzej do wykonania, ponieważ nie dość, że jest też brzuszek, to jeszcze cały taki banan. No i dlatego jest to dzielone na trzy części. Tu sobie już została mi do wstawienia tylko ta płateczka. I pospawam to tutaj górę, już będę miał pospawane na stałe. <clears throat> Potem to wszystko odcinam, te tutaj spawki. Idzie to do, znaczy no, wypiaskuję sobie cały środeczek, te spawy, wszystko wyczyszczę ładnie. Odpowiednią farbę do cynowania, żeby przy cynowaniu mi tego tam nie popaliło wszystkiego. No i wstawiam już spoiler, oczywiście dopieszczę to tu wszystko, stawiam już spoiler gotowo, czyli będę spawał tutaj, tutaj, no i wszystko objedziemy potem cyną, żeby potem przy heblowaniu w tych nierównościach pozostała cyna, a nie potem nie trzeba potem tej szpachli dawać, że tak powiem, aż tyle. Ta szpachla potem idzie podkład, a szpachla już potem jest tylko takie liźnięcie w niektórych miejscach. Czyli ogólnie dokończam tą ścianeczkę, wycinam, piaskuję, czyszczę wszystko, wstawiam z powrotem, spawam już na gotowo, cynuję cały spoiler. No i wyprowadzam. A zawsze jak spawacie, to sobie klejcie tam, gdzie cynowaliście, ponieważ no, opryski ze spawarki wam tu popalą wszystko i będziecie mieć bardzo dużo dziureczek. Ale nie korzystajcie z tej taśmy, co ja tutaj, ona jest bardzo łatwopalna. Ale no ja o tym wiem, no i już tyle z nią przeżyłem, więc wiem, co mniej więcej mi się już nie spali. O, <laughs> dobra. Ten brzuszek tutaj jest zajebisty.
Ok, wstępna blacharka, można powiedzieć, jest zakończona. Tak się to prezentuje. Teraz wycinam ten spoiler i idzie do... Wypiaskuję sobie tam, wszystko wyczyszczę, wkładam na złot, jeszcze go doklepię, dorównam sobie i potem spawam cały już do klapy na gotowo. Wcześniej jeszcze zrobię otwory konserwacyjne i zacznę wszystko cynować, czyli już ten perfekcyjny kształt wykonamy za pomocą cyny. Będzie bardzo ładnie wyglądało, zobaczycie to już w następnym odcinku. O, mniej więcej tak jak tu jest, to tak będzie spoiler wyglądał. No, tak wszystko będzie po prostu dopieszczone już cyną. <clears throat> Popatrzcie sobie jeszcze tylko, jak to mniej więcej wygląda. Ładnie tu wszystko idzie brzuszek i teraz jak to będzie tu pospawane całe, to jeszcze tu trochę pójdzie tej cyny, wiecie o co, nie? To tak zacznie się... To trzeba już tak robić z miejsca na cynę. To jest specjalnie zrobione wąższe, żeby wiadomo cyna się jeszcze zmieściła, żeby to nie było potem szerokie. To musi być takie malutkie to musi być. <clears throat> No. No i popatrzcie sobie teraz na ten spoiler, a popatrzcie sobie odcinek do tyłu. No to jest całkiem inna stylistyka, jeśli chodzi o blacharstwo. Teraz już to ładnie wygląda wszystko. No i dobrze, ja go ściągam, doklepię sobie jakieś tam jeszcze nierówności, bo wtedy będę miał od środka mógł sobie powybijać. No i przeczyszczę i jedziemy z tym koksem. <clears throat> No najlepiej to na żywo oglądać, bo tak to kurwa to... Sam klient był tu dzisiaj rano i powiedział, że na żywo to jednak całkiem inaczej. No będzie autko dojebane nieźle. Bardzo ładnie to wychodzi. Czyli jest to spoiler wykonywany za pomocą metody blacharskiej, czyli cynowanie. Czyli jest ogólnie kształt robiony z blachy, a ten kształt perfekcyjny jest już wykonany za pomocą cyny. <clears throat> Ale oczywiście mogę wykonać taki spoiler z dokładnością około 400-500 mikronów, no ale to kosztuje praktycznie 3 razy więcej niż ten spoiler. No i to się nie opłaca. Raz to pokazałem, że potrafię tak zrobić, ale to było jakby powiedzmy klient płacił wtedy też jako spoiler z cynowaniem. To ekstra tam zrobiłem, żeby pokazać jako taką zdolności. <clears throat> Można zrobić bez szpachlowania, bez cynowania, wszystko idealnie, ale to tak długo trwa ta blacharka wtedy, że no nie warto. Powiem wam, no klient wybrał najlepszą metodę, czyli blacha, cyna i jest kurwa zajebiście. <clears throat> Okej. Czyli następnym razem już zobaczycie jak gdyby ten spoiler wstawiony już w cynie. Pozdrawiam.